No i tak jak się montuje takie lampy, to często jest problem, że przerywacz nie działa. Co wtedy zrobić? Tu akurat był przerywacz taki sześciopinowy, czasem jest taki trzypinowy. My akurat przerobiliśmy instalację. Z tych pinów, z tej kostki odłączyliśmy trzy piny. Kupiliśmy specjalny taki przerywacz. No i teraz zobaczymy. Działa. Jeżeli ktoś ma taki sam problem, kupił takie lampy, czy takie, czy takie do traktorów, wszystko zamontował i jest niby wszystko w porządku, ale kierunki nie działają. Co zrobić? Rozwiązanie jest bardzo proste, chociaż w internecie jest dużo, że można rezystory, można montować rezystory, ale to rezystory dużo prądu pobierają, grzeją się. My znaleźli inne rozwiązanie. Montujemy przekaźniki specjalnie takie, żeby L E D działało. Jeżeli ktoś ma ten sam problem, możemy takie przekaźniki sprzedać. Do tego schemat podłączenia. Czy ma ktoś na przykład przerywacz na takie trzy piny, czy ma ktoś na osiem pinów, czy ma na przykład na dwa piny. Każde jedno idzie podłączyć, tylko trzeba mieć odpowiedni przerywacz. Te są typowo takie zwykłe i jak się podłączy, jako jest na takich, to będzie świeciło cały czas. Wystarczy to nas napisać pod filmikiem. Jest link na O L X, tam jest numer kontaktowy, czy zadzwonić, czy na, napisać. Możemy sprzedać do każdego jednego traktora, czy to jest Ursus, czy to jest jakiś inny, czy Ferguson. Bardzo prosto podajemy schemat, podajemy, sprzedajemy taki przekaźnik i wystarczy odpowiednio podłączyć, wysyłamy i tłumaczymy co i jak. Wpina się trzy kable i wszystko działa. Także jeżeli ktoś ma taki sam problem, że zamontował sobie takie lampy, na przykład takie, no i niestety świecą cały czas, a przerywacz brzęczy, wystarczy to nas napisać, my wytłumaczymy co i jak, sprzedamy ten przerywacz, zamontuje sobie ktoś i będzie działać poprawnie.